Witajcie na kanale Wiedzorium. Czy zdarza Wam się zaczynać dzień od przewrócenia filiżanki z kawą czy zapomnienia kluczy? A może po prostu ciężko Wam wstać rano i zacząć działać? Dobrze trafiliście. Przedstawimy Wam jedenaście porannych nawyków, których lepiej unikać, aby rozpocząć dzień pełen energii i zapału. Zostańcie z nami i poznajcie tajniki udanego poranka. Zachęcamy również do subskrybowania, lajkowania oraz kliknięcia w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. jeden. Przekładanie budzika. Zaleca się, aby budzić się codziennie o tej samej porze, ponieważ nasz organizm przyzwyczaja się do rytuałów i zaczyna działać zgodnie z harmonogramem. Przekładanie budzika może zaburzyć ten rytm i spowodować, że będziemy mieli trudności ze skupieniem i produktywnością przez cały dzień. Ponadto, ciągłe przesuwanie czasu wstawania może wpłynąć negatywnie na nasz sen, co z kolei może prowadzić do zmęczenia i słabego samopoczucia. dwa. Siedzenie na łóżku z telefonem. Skupianie się na ekranie telefonu tuż po przebudzeniu może wprowadzić stres i dezorganizację w nasze życie. Wiele osób ma tendencję do przeglądania mediów społecznościowych lub sprawdzania e-maili od razu po przebudzeniu, ale to nie jest najlepszy sposób na rozpoczęcie dnia. Zamiast tego zaleca się, aby zarezerwować czas na poranną rutynę, która pomoże nam zebrać myśli i skupić się na najważniejszych zadaniach. trzy. Brak porannej rutyny. Nieplanowanie swojego poranka może prowadzić do stresu i nieefektywności. Zamiast tego, warto stworzyć poranną rutynę, która pomoże nam zorganizować dzień i wprowadzić spokój i harmonię w nasze życie. Możemy rozpocząć dzień od krótkiej medytacji, porannej jogi, zdrowego śniadania lub innej aktywności, która pomoże nam wyrównać rytm dnia i zwiększyć naszą produktywność. Dzięki rutynie porannej będziemy mieli poczucie kontroli nad naszym dniem, co z kolei wpłynie pozytywnie na nasze samopoczucie i wydajność. cztery. Przeskakiwanie śniadania. Śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia i pomaga nam uzyskać energię na cały dzień. Przeskakiwanie śniadania może prowadzić do spadku poziomu cukru we krwi, co z kolei może wpłynąć negatywnie na nasze zdrowie i samopoczucie. Zaleca się, aby spożywać zdrowe i zrównoważone śniadanie każdego ranka, aby zaspokoić nasze potrzeby energetyczne i zapewnić organizmowi wszystkie niezbędne składniki odżywcze. pięć. Picie kawy od razu po przebudzeniu. Choć kawa może pomóc nam pobudzić się i poczuć się bardziej skoncentrowanym, picie kawy od razu po przebudzeniu może wpłynąć negatywnie na nasz organizm. Kawa może wpłynąć na nasze poziomy kortyzolu i dopaminy, które są niezbędne do regulacji rytmu dobowego. Dlatego zaleca się, aby wstrzymać się z piciem kawy na co najmniej trzydzieści minut po przebudzeniu i dać naszemu organizmowi szansę na naturalne regulowanie tych poziomów.
sześć. Brak ruchu. Ruch jest ważny dla zdrowia fizycznego i psychicznego, dlatego zaleca się, aby zarezerwować czas na aktywność fizyczną już na początku dnia. Możemy wybrać się na szybki spacer, krótką sesję jogi, czy też poćwiczyć na rowerze stacjonarnym lub bieżni. Dzięki ruchowi już na początku dnia, nasz organizm zostanie pobudzony i zyska energię na cały dzień. Ruch może również pomóc nam w rozładowaniu stresu i zwiększeniu koncentracji i wydajności podczas pracy. siedem. Przeglądanie mediów społecznościowych. Przeglądanie mediów społecznościowych zaraz po przebudzeniu może wpłynąć negatywnie na nasze samopoczucie i koncentrację. Społeczne media są pełne bodźców i informacji, które mogą wprowadzić nas w stan pobudzenia i niepokoju, co z kolei może prowadzić do spadku koncentracji i wydajności w pracy. Zaleca się, aby unikać przeglądania mediów społecznościowych zaraz po przebudzeniu i zamiast tego skupić się na spokojnej aktywności, takiej jak medytacja lub czytanie. osiem. Praca bez planu. Rozpoczęcie dnia bez jasnego planu i celu może prowadzić do chaotycznego i nieproduktywnego dnia. Zanim zaczniesz pracować, zastanów się nad swoimi priorytetami i ustal jasne cele na ten dzień. Zapisz swoje zadania i zobowiązania na papierze lub w aplikacji do zarządzania czasem. W ten sposób będziesz miał kontrolę nad swoim dniem i łatwiej będzie ci skupić się na najważniejszych zadaniach. dziewięć. Skakanie z łóżka i natychmiastowe działanie. Wstawanie z łóżka i natychmiastowe działanie może prowadzić do nadmiernego stresu i niepokoju. Zanim zaczniesz działać, zaleca się, aby zarezerwować czas na spokojną aktywność, taką jak medytacja, joga lub krótki spacer. Taka praktyka pozwoli ci zrelaksować się i odprężyć, co z kolei pozytywnie wpłynie na twoje samopoczucie i koncentrację w ciągu dnia. dziesięć. Spożywanie słodkich napojów. Kawa, herbata i inne słodzone napoje są popularne w porannych rutynach, ale mogą prowadzić do skoków cukru we krwi i zmniejszenia energii i koncentracji w ciągu dnia. Zamiast tego zaleca się picie wody lub świeżo wyciskanych soków, które dostarczą organizmowi składników odżywczych i go nawodnią. jedenaście. Pośpiech. Rano jest łatwo wpadać w pośpiech i stres, ale zbyt szybkie wykonywanie czynności może prowadzić do błędów i nieefektywności. Zaleca się, aby zarezerwować wystarczająco dużo czasu na spokojne wykonanie porannych czynności, takich jak jedzenie śniadania, przygotowanie do pracy i higiena osobista. W ten sposób będziesz miał kontrolę nad swoim dniem i łatwiej będzie ci zachować spokój i skupienie. Podsumowując, rano to czas, kiedy przygotowujemy się do dnia i ustawiamy sobie ton na resztę dnia. Unikanie niektórych czynności, które mogą negatywnie wpłynąć na nasze zdrowie i samopoczucie, może pomóc nam rozpocząć dzień z energią i skupieniem.
Miej na uwadze te jedenaście rzeczy, których nie powinieneś robić rano, aby uniknąć stresu, zmniejszonej wydajności i niezdrowych nawyków. Daj sobie szansę na spokojny i produktywny dzień, a twój organizm ci za to podziękuje. Jeśli film ci się spodobał, nie zapomnij proszę zostawić lajka, subskrypcji oraz kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych wartościowych materiałów. Do zobaczenia w kolejnym filmie.